W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, tak mi ciężko. Nie wiem już, co dalej czynić w związku ze wszystkimi moimi kłopotami. W głowie mam mętlik. Dręczy mnie tyle pytań bez odpowiedzi. Błagam Cię, zamieszkaj w moim sercu, poprowadź i wskaż najlepszą życiową drogę. Duchu Święty, wierzę, że nikt nie doradzi mi tak jak Ty. Zawsze byłeś moim światłem pośród życiowego mroku. Wielokrotnie dodawałeś mi nadziei i sił. Błagam Cię, byś i tym razem przyszedł mi na pomoc. Rozjaśnił mój umysł. Wskazał, co dobre, a co złe. Bez Ciebie kompletnie się pogubię. Duchu Święty, proszę, działaj w moim życiu i życiu wszystkich, których dotyczą moje sprawy. Spraw, by spłynęło na mnie i na nich Boże błogosławieństwo, bym nagle ujrzała jasno i rozwiązała to, co dla mnie za trudne. Całkowicie zawierzam się Tobie. Oddaję Ci każdy mój życiowy ciężar, całą sobą ufając w prawdę, jaką mi przyniesiesz. Dobry Boże Ojcze, błagam, pozwól, by Duch Święty towarzyszył mi podczas wszystkich trudnych dni. Spraw, by pomagał mi w stresujących sytuacjach. Nieustannie przepełniał duchowym spokojem i nadzieją. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!